Dzień dobry kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak wspomniałam w pierwszym odcinku, będziemy rozmawiać chronologicznie o moim życiu, dlatego też zaczniemy rozmawiać o moim dzieciństwie, które, jak już również wspomniałam, nie było usłane różami. Oczywiście nie było bardzo traumatycznym, też proszę sobie od razu teraz nie wyobrażać nie wiadomo czego. Natomiast wydarzyło się mnóstwo rzeczy, które miały kolosalny wpływ na mnie jako na dorosłą kobietę. Dlatego też bardzo chciałabym poruszyć ten temat z racji tego, że jest to bardzo kluczowy moment, jeśli chcemy nad sobą pracować, jeśli chcemy coś zmienić w naszym życiu, to dopóki nie dotkniemy tego wrażliwego miejsca i wrażliwego czasu, jakim właśnie jest okres dzieciństwa, to jest wysoce prawdopodobne, że nie ruszymy naprzód, a nawet jeśli ruszymy, to będzie to krótkotrwałe i wydarzenia traumatyczne będą jak bumerang powracały do naszego życia. Jeśli pojawią się łzy z mojej strony, to przepraszam, ale jestem bardzo wrażliwą osobą i już trochę mi się oczy zaszkliły na samą myśl o tym, co miałabym tutaj powiedzieć. Postaram się mimo wszystko zachować spokojne emocje. Natomiast faktem jest to, że absolutnie w życiu dorosłym zrozumiałam, jak kluczową rolę właśnie odegrało dzieciństwo w moim ówczesnym życiu. No i moim takim, nie wiem, chyba ja to zawsze nazywałam problemem, chociaż teraz bardzo nie lubię tego słowa, ponieważ problem zamieniłam na wyzwanie. O wspierających słowach będziemy mówić w innym odcinku, natomiast cały czas nazywałam to problemem. Było to, że ja bardzo, ale to bardzo wszystko pamiętałam. Generalnie moi rodzice są zaskoczeni, jak ja dużo pamiętam, jak ja pamiętam w ogóle często nieznaczące um, sytuacje z mojego życia właśnie z wczesnego, bardzo wczesnego dzieciństwa. Bardzo często jest tak, że ludzie nie pamiętają okresu dzieciństwa, ponieważ wypierają sytuacje, które gdzieś tam miały miejsce. Ja należę do tych osób, które również mają osobowość W W, czyli wysoko wrażliwa. Ja pamiętam właściwie wszystko. No może nie wszystko, nie przesadzajmy tak, ale właściwie większość z mojego dzieciństwa pamiętam. Oczywiście jest mnóstwo również cudownych i fantastycznych chwil, natomiast również zakodowałam te bardzo negatywne i niewspierające. No i dzisiaj chciałabym o nich powiedzieć, ponieważ co jest najistotniejsze, dlaczego dzieciństwo ma tak duży wpływ na nasze życie, ponieważ my w wieku przedszkolnym do ósmego roku życia kształtuje się nasza inteligencja emocjonalna. Uczymy się poznawać emocje, poznajemy świat, poznajemy własne emocje, emocje innych ludzi, uczymy się reakcji na te emocje i w sytuacji, w której mm, nie zostaniemy nauczeni albo nie otrzymujemy odpowiedniego wzorca, w dorosłym życiu mierzymy się z brakiem pewności siebie, mierzymy się z takimi traumatycznymi zachowaniami. Bardzo często odwraca się to w stronę nerwicy, z którą ja również się mierzyłam.
Nie potrafimy odnaleźć się w grupie, nie potrafimy pracować w grupie, dlatego tak kluczowe jest zadbanie o te emocje i tak kluczowa jest praca z wewnętrznym dzieckiem w sytuacji, w której chcemy coś zmienić w naszym życiu. Tak samo kluczowym jest oczywiście wychowywanie dziecka w wspierających i dobrych, w dobrym otoczeniu. I jest też tak, że jeśli dorosły nie jest nauczony inteligencji emocjonalnej, to tej inteligencji nie przełoży na własne dziecko. Dlatego też ja w tym momencie naprawdę bardzo, ale to bardzo uczulam, żeby nie mieć pretensji do naszych rodziców, którzy... No, już się zaczyna. Żeby nie mieć pretensji do naszych rodziców, ponieważ najczęściej oni również nie byli tego nauczeni i e, szczególnie właśnie e, rodzice ci starsi z tego mojego rocznika. E, kiedyś ta edukacja nie była aż tak bardzo rozwinięta, ludzie nie mieli aż tak dużej świadomości pod względem psychologicznym, dlatego teraz tak dobrze jest o tym mówić, tak dobrze jest na to zwracać uwagę, ale co najważniejsze, nie mieć pretensji do naszych rodziców. W większości wychowywali nas najlepiej tak, jak potrafili. I a samo biczowanie się czy biczowanie rodziców nie jest absolutnie rozwijające, dlatego warto jest totalnie wybaczyć, ponieważ wybaczenie również ulecza nas i postarać się oczywiście naprawić tą sytuację w miarę swoich możliwości oraz zgodnie ze swoim sercem, ze swoimi emocjami, ponieważ wiadomo, że często też jest tak, że niektórzy z nas już nie mają rodziców, niektórzy z nas mają rodziców, którzy zupełnie nami się nie interesują, bardzo często wchodzą w grę nałogi, więc nawet w takiej sytuacji wybaczenie jest no, kolosalnym krokiem w drodze do samouzdrowienia. Pamiętajcie, że my nie wybaczamy tak naprawdę rodzicom w takiej sytuacji, tylko wybaczamy sobie, wybaczamy sobie, że przez tyle lat pielęgnowaliśmy te negatywne emocje i pielęgnowaliśmy traumę. Wybaczenie jest uleczeniem, więc będę też dużo o tym mówić i będę mówić też, w jaki sposób właśnie siebie uleczyć. Jak dzieciństwo wpłynęło na moje życie. Ja przede wszystkim bardzo pamiętam sytuację z rówieśnikami, które właśnie uczą nas tej inteligencji emocjonalnej poza rodziną. Również rówieśnicy, którzy uczą nas właśnie życia w grupie i tak też wydaje mi się, że ta moja osobowość introwertyczna jest właśnie wykreowana poprzez to moje dzieciństwo. Wówczas ja byłam odrzucana przez moich rówieśników. Nie mam pojęcia, czym to było spowodowane, ponieważ wiem, że nie byłam wtedy dzieckiem, które było jakieś problematyczne, agresywne, byłam normalną dziewczynką. I pamiętam sytuację, jak były Bale organizowane, był bal i ja byłam zakochana w jednym chłopaku. Ja bardzo chciałam z nim tańczyć, jak to dzieci ze sobą tańczyły. No i ten chłopiec postanowił wziąć mnie do tańca, a następnie wypchnąć na środek sali i wyśmiewać się z innymi dziećmi, tak w kółeczku ze mnie. Kiedyś opowiadałam to z wielką złością, jak opowiadałam to dla mojej rodziny, czy tam bliskich osób, czy nawet znajomych. Dzisiaj mówię to z akceptacją, ponieważ ja to przepracowałam, natomiast nie ukrywam, że bardzo mnie to dotknęło i wiem, że tamta sytuacja bardzo zamknęła mnie na relacje z innymi ludźmi. Myślę, że wówczas wykreowała się po części moja osobowość introwertyczna, która gdzieś zawsze stroniła od grupy. Ja nie potrafiłam odnaleźć się nigdy w grupie. Również miałam problem w późniejszym okresie, żeby dogadywać się w grupie. Nie potrafiłam odnajdować się w grupie. Gdzieś cały czas byłam podszyta taką rywalizacją. Zawsze chciałam udowodnić, że jestem dobra, że jestem wartościowa, a wewnętrznie wcale się tak nie czułam. I to nie jest jedyna sytuacja, ponieważ również mm, pamiętam doskonale sytuację, w której dziewczynka, która była dużym agresorem, starsza ode mnie o wiele lat, dusiła mnie i ja zasikałam się w majtki przy wszystkich. A największe w ogóle mój taki mindfuck tej całej sytuacji to jest to, że teraz ta dziewczyna do mnie pisze na Instagramie. Pisze, ja jej oczywiście nie odpisuję, pisze, zadaje mi pytania, chce się czegoś dowiedzieć, interesuje się czymś. Ja po prostu lekceważę, nie wiem, być może przyjdzie moment, że powiem jej o tym, jak bardzo mnie tym skrzywdziła, ale na razie nie czuję takiej potrzeby. Mam to za sobą, mam to przepracowane, tylko jest to po prostu dla mnie komizm, komizm sytuacyjny i to właściwie nie jest jedyna z takich osób, która mm, przychodziła do mnie po tym, jak nagle stałam się popularna i czegoś ode mnie oczekiwała. Dlatego też, pomijając kwestię dzieciństwa, w dorosłym życiu również z, gdzieś tam borykałam się z takimi sytuacjami, które nie były dla mnie i dla mojej psychiki wspierające, natomiast potrafiłam to wszystko przetransformować i ja też powiem Wam, jak to wszystko transformować, żeby wyjść na swoje. Łatwo jest oceniać, mówić o kimś, że ktoś jest taki, sraki czy owaki, ale ten, kto pracuje ze wewnętrznym dzieckiem, ten, kto przepracował takie rzeczy, wie, że wszystkie zachowania ludzi są uwarunkowane właśnie jakimiś albo, albo traumatycznymi wydarzeniami z życia, albo brakami. Więc ja teraz przeważnie, gdy ktoś nie jest dla mnie sprzyjający, obrzuca mnie, choć to się zdarza <laughs> bardzo rzadko, nie wiem, jak tutaj będzie w sumie na YouTubie, przekonamy się. Natomiast wiem, że takie osoby po prostu mają braki i ja dzisiaj już nie reaguję w taki sposób, w jaki reagowałam kiedyś. Dzisiaj ja to absolutnie rozumiem, ponieważ ja też przez pewien okres swojego życia byłam osobą, która była bardzo atakująca, negatywna, oceniająca, ale to wszystko się działo we mnie, to wszystko było uwarunkowane tym, że ja doświadczyłam jako dziecko naprawdę nieprzyjemnych zdarzeń, a później po prostu nie ufałam, zrobił się z tego taki kołowrotek, brak zaufania, brak pewności siebie, usilne udowodnienie, że jest się najlepszym.
Generalnie lawina wszystkiego. Już samo mówienie o takich sytuacjach i zrzucanie takiego balastu emocjonalnego daje naprawdę duże ukojenie, więc jeśli chcesz, zawsze możesz wygadać się tutaj pod, w komentarzu. Ja bardzo chętnie odpowiem i dam Ci na pewno słowo wsparcia. Wiem, co czujesz, rozumiem Cię. Jeśli ten film z Tobą rezonuje i też doświadczyłaś czy doświadczyłeś czegoś negatywnego, wiedz, że wiem, co czujesz. Jestem tu po to, no, szklany, <laughs> klasyka, szklany w oczach. I jestem tu po to, żeby pokazać Ci, że można, nawet w dorosłym życiu, chwycić tego byka za rogi. Nigdy nie jest za późno, zawsze warto o siebie walczyć, ponieważ to zmienia absolutnie wszystko i będziemy razem o to walczyć. Wiedz, że możesz na mnie liczyć. Ale spokojnie, nie całą traumą człowiek żyje, więc ten odcinek musi być troszeczkę ciężki, ponieważ no, każdy z nas mierzy się w większości z takimi sytuacjami. E, musimy pewne rzeczy przegadać, także jeśli to z Tobą rezonuje, jeśli masz potrzebę wygadania się, e, napisz w komentarzu, opisz swoją historię, czego doświadczyłaś, czy doświadczyłeś e, i damy upust tym emocjom. Będzie Ci na pewno lżej, a dla każdej z takich osób najlepsze, co możesz zrobić, to wybaczyć. Nie dla niej, tylko dla siebie. Wybacz dla tej osoby, żeby wybaczyć sobie i żeby siebie e, uleczyć. Uwierz mi, że będzie lepiej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ściskam serdecznie i wysyłam same dobre wibracje.